Zwierzyniec, serce Roztocza. To miejsce w sezonie turystycznym tętni życiem. Ludzie no niemal z całego kraju przybywają tutaj, żeby, żeby po prostu, po prostu odpocząć, złapać trochę oddechu od codziennych obowiązków, popływać kajakami, zobaczyć tutaj koniki polskie, zjeść lody, przechadzać się tutaj ścieżkami Roztoczańskiego Parku Narodowego. Ale w połowie października, kiedy przybywa tutaj z Wrocławia Szczepan Turski, to miejsce całkowicie zmienia swoje oblicze. Gwar turystów milknie, ścieżki, ścieżki pustoszeją, przykryte jesiennymi liśćmi. Miasto staje się ciche, wyludnione i skrywa swoje tajemnice. Szczepan Turski jest psychologiem, przybywa tutaj, żeby pomóc jednej z tutejszych rodzin, rodzinie Gajusów. Beata i Jacek Gajus, małżeństwo, mają problem ze swoim małym synem Michałem, który, no, można powiedzieć, no, wygląda, wygląda na zaburzonego, żyje w swoim świecie, ma takie napady, napady agresji i jest też coś jeszcze. Coś jeszcze związanego tutaj z tym miejscem, czyli ze stawami Echo. A mianowicie właśnie tutaj za to, parę lat temu zatonął brat Michała, Marcel, i właśnie od tej pory Michał rysuje na kartkach papieru tajemniczą postać wodnika, który rzekomo przyczynił się do śmierci jego, jego brata. Jest też druga niepokojąca historia związana ze zwierzyńcem, a mianowicie parę lat wcześniej y, zaginęła w tym miejscu piękna nastolatka Helena Radło, która do tej pory nie została odnaleziona. Y, ludzie znaleźli swojego winowajcę, ukarali go w pewien sposób. To jest wykładowca, który miał zawsze słabość do, do, do studentek, do młodych dziewczyn, ale czy rzeczywiście on stoi za zniknięciem Heleny Radło? Czy ona, czy ona żyje, czy ona się gdzieś ukrywa? Tę sprawę będzie badać lokalna autorka kryminałów Urszula Radziwiłowicz. Im dalej w las, tym te dwie sprawy będą odsłaniać przed nami coraz bardziej, coraz mroczniejsze oblicze, by doprowadzić nas do nieoczekiwanego finału. Taki mniej więcej jest zarys fabuły Wodnika, czyli produkcji oryginalnej audioteki napisanej przez Jędrzeja Pasierskiego, laureata Nagrody Wielkiego Kalibru. W rolach głównych usłyszymy między innymi Andrzeja Chyrę, Agnieszkę Żulewską i Urszulę Grabowską. Można powiedzieć, że jest to taki thriller psychologiczny z intrygującą, wciągającą historią, gdzie autor bardzo dobrze moim zdaniem właśnie zarysował, zarysował, zarysował tutaj bo, postaci bohaterów. Jest całkiem sporo, całkiem sporo psychologii, klimat takiego niepokoju właśnie i, i ta przyroda, ta jesienna przyroda, która właśnie jeszcze wzmaga, wzmaga ten klimat, klimat grozy, klimat tajemnicy. Jeżeli lubicie takie historie, takie thrillery psychologiczne, to myślę, że się nie zawiedziecie. A żeby Was jeszcze dodatkowo zachęcić, to zapraszam do obejrzenia krótkiej rozmowy z Jędrzejem Pasierskim. Witam serdecznie. Spotykamy się z Jędrzejem Pasierskim. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry.
Na Międzynarodowym Festiwalu Kryminału we Wrocławiu, a w sumie nie bez powodu we Wrocławiu, ponieważ właśnie tutaj rozpoczyna się akcja Wodnika, o którym zechcę dzisiaj troszkę porozmawiać. Panie Jędrzeju, skąd pomysł właśnie, żeby osadzić akcję na Roztoczu tym razem?
Właśnie to jest coś takiego, o czym wspominałem na spotkaniu, czyli już nawet nie tyle, nie tyle, że się szuka już tych historii samemu, prawda? Ja trochę już tak szukałem po prostu takich fajnych miejsc, świeżych dla mnie, czegoś nowego i jak byłem mały, jeździłem z tatą na Roztocze i bardzo zapamiętałem, zwłaszcza że wrażenia z dzieciństwa są takie silniejsze, mocniejsze, więc zapamiętałem jako takie właśnie tajemnicze, mroczne miejsce, takie, no i wiadomo, leśne, a jak wiadomo, jestem wielkim fanem lasów i w ogóle przestrzeni leśnej.
Mhm.
I zacząłem tam sobie po prostu szperać, tak na zasadzie właśnie potem te moje wrażenia zacząłem przerzucać na taki research internetowy, a research internetowy z powrotem zacząłem przerzucać na prawdziwe wrażenia, ponieważ oczywiście wybrałem się na Roztocze i znowu i chodziłem tam nad stawami Echo, po lasach, szlakami i po prostu gdzieś tam chłonąłem wrażenia. Więc tak naprawdę mój wybór podyktowany był tym, że wydawało mi się, że to jest po prostu fajna sceneria do pomysłu fabularnego, który miałem, czyli właśnie tego przyjazdu psychologa na, na interwencję do dziecka. Wydawało mi się, że ta sceneria i, i ten motyw fabularny, to wszystko razem ma jakiś taki potencjał.
Mhm. No i chyba taki teren właśnie jeszcze niewykorzystany kryminalnie.
A to jest kolejna rzecz, że rzeczywiście lubię e, tereny, które są jeszcze niewyeksploatowane. Wiadomo, zawsze człowiek szuka takiego czegoś, co jest świeże. E, no, no, tak jak my, czytelnicy, chyba lubimy czytać o miejscach, których, jak, no, znaczy wiadomo, no, to, <laughs> są inne teorie, można czytać o miejscach, które już znamy, ale ogólnie lepiej jest coś nowego i, i Roztocze stało swoją tą magią i tajemniczością. Chociaż przyznam szczerze, byłem zaskoczony, ile przez te dwadzieścia lat się zmieniło w zakresie infrastruktury. Nie mówię tego w superlatywach tak naprawdę, bo ja zawsze oczywiście wolałem trochę takie dzikie, dzikie Roztocze.
Mhm. To tak dzikie jednak, no właśnie.
Natomiast, natomiast rzeczywiście też wydawało mi się, że tak jak sprawdzałem, jest mało wyeksploatowany literacko.
Tam nawet, nawet w Wodniku pada, pa, pada właśnie takie, takie zdanie, że to Roztocze dwadzieścia lat temu, kiedy, kiedy, kiedy ta dziewczyna zaginęła, wyglądało zupełnie inaczej właśnie.
No i takie było też moje wrażenie. Oczywiście tak naprawdę trochę daty się nie do końca pokrywały z tym, kiedy ja tam byłem. Natomiast miałem takie właśnie silne wrażenie, zaskoczonym byłem, jak bardzo to się zrobi, zrobiło się mocno turystycznie. Oczywiście byłem w sezonie, a niegdyś właśnie było tak, że z tatą jeździliśmy na, na rowerach i w zasadzie nie było żywego ducha. I w zasadzie nie było takich jakichś miejsc, gdzie człowiek się mógł zatrzymać, nie było tych wszystkich drogich rowerów i tak dalej, także było jeszcze bardziej dziko, ale oczywiście piękno miejsca mnie ujęło jeszcze raz, kiedy pojechałem tam powtórnie, więc można powiedzieć, upewniłem się w swojej koncepcji, żeby tam właśnie umieścić akcję powieści.
Mhm. Mhm. A jaki, jaki to był okres w pana życiu, kiedy właśnie jeździł pan z tatą w tamte y, strony?
Lata, no lata dziewięćdziesiąte.
Aha.
<laughs> Już wiadomo, jak to mają mali chłopcy. Wszystkie wakacje z tatą miały dla mnie wymiar taki bardzo silny, taki magiczny, więc, e, więc dużo z tego zapamiętałem. To były dla mnie takie silne wrażenia. E, więc cieszyłem się, że jestem tam z moim tatą, że tata spędza ze mną czas. No taki to był czas.
W ogóle zaszczepił jakoś takie, nie wiem, zamiłowanie do przyrody?
Wakacyjny. Tak, absolutnie tak. Ja z tatą cały czas chodziłem po lesie i ku jego wielkie... Zawsze mnie pytał, jakie to jest drzewo i ku jego rozczarowaniu nie wiedziałem. Do tej pory przyznam szczerze, nie jestem magikiem w zakresie gatunków drzew, bo ja tak patrzę bardziej na przyrodę, trochę tak może duchowo trochę bardziej. Taki łapię po prostu kontakt bezpośredni, nie, nie jestem botanikiem, ale po prostu bardzo lubię być w przyrodzie, bo to jest jakby mój świat i w ten sposób gdzieś tam te swoje, wydaje mi się, nawet jakieś właśnie takie potrzeby duchowe realizuję przez ten taki intensywny kontakt z przyrodą.
Mhm. Mhm. No i tak myślę, że fakt, że pracował pan właśnie w, w ochronie środowiska, też jakoś może ułatwia, prawda, to konstruowanie fabuły w tak.
A czy bardziej, bardziej to, że pracowałem w ochronie środowiska, wynikało z tego mojego właśnie zainteresowania przyrodą i tego, że nie chciałem tylko pracować dla pieniędzy, które nie są jakimś ogromnym moim przedmiotem zainteresowania, tylko chciałem robić coś ciekawego, co jest dla mnie istotne, ważne jako dla człowieka. Stąd jakby była ta przyroda, tak? I ona rzeczywiście jest obecna praktycznie w każdej mojej książce. Może w pierwszej najmniej w Domu bez klamek, ale w każdej kolejnej w zasadzie można powiedzieć, że ktoś nawet kiedyś powiedział ekokryminały, tak?
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Nie wiem, czy to jest bez, bezpieczny termin dla mnie, ale tej przyrody jest dużo. Eee, no bo gdzieś tam ona mi leży na sercu i po prostu, a tak jak mówię, nawet nie tyle, że leży na sercu, bo to nie jest na poziomie intelektualnym, to jest na poziomie bardziej zmysłowym.
Mhm. W Wodniku właśnie nie, niemałą rolę odgrywa psychologia. No właśnie główny bohater jest, jest psychologiem. Czy tutaj właśnie mm, oprócz, oprócz tej ochrony środowiska jakoś pan taki też yy, No, robił przygotowanie pod względem psychologii, żeby to było takie wiarygodne.
No, yy, tak, ja jestem prawnikiem, a nie psychologiem, więc tutaj starałem się to, to po prostu zrobić właśnie, żeby było wiarygodnie, na skalę moich możliwości oraz poprosiłem bardzo bliską mi osobę, która jest psycholożką, żeby przeczytała to i dała mi uwagi. Także kiedy nie czuję się bardzo pewnie w jakiejś materii, to czasami korzystam z dodatkowego eksperta, tak? Lubię to robić, dlatego że staram się, żeby moje książki były wiarygodne. Także, także zrobiłem to, co zwykle robię, czyli zrobiłem to, to ile mogę, na, na, na miarę mojego researchu i tak dalej, natomiast później e, po prostu poprosiłem osobę, która się naprawdę na tym zna z autopsji, żeby przeczytała i jeszcze dorzuciła do tego parę rzeczy, które oczywiście inkorporowałem, tak? A później musiałem zobaczyć, jak to wszystko, jak to wszystko zagrało.
Mhm.
To jest ciekawe w literaturze. Oczywiście też trzeba znać swoje miejsce w szeregu. Ja bym nigdy nie pokusił się o napisanie czegoś jeszcze bardziej głębszego psychologicznie. To jest trochę jednak psychologia dopasowana do powieści kryminalnej, do thrillera, tak? Jakby nie znam swoje granice w, w tym zakresie.
Mhm.
Nawet za, tak samo zresztą jako prawnik, bo tutaj z drugiej strony wiem, że nie mogę zanudzić czytelnika, tak, różnymi e, szczegółami.
Tak, no właśnie. Właśnie. To jeszcze tak zbliżając się do końca, zapytam o kulisy właśnie powstania tej, tej superprodukcji. Właśnie jak, jak w ogóle doszło do, do powstania Wodnika dla Audioteki?
E, no, tak naprawdę doszło to z mojego pomysłu, dlatego że sama to wpadłem, e, trochę zainspirowany moimi kolegami po fachu, e, Wojtkiem Chmielarzem, Kubą Ćwiekiem, którzy tak jakby wchodzili właśnie w te produkcje audio jako takie oryginalne dzieła. I byłem ciekaw, dlatego że ja jestem takim trochę też niespokojnym duchem i lubię też przełamywać to, co robię. Nie, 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 nie widzę siebie w roli e, autora, który publikuje regularnie to samo co trzy miesiące albo co pół roku, e, tylko, e, tylko po prostu chciałem też przełamywać również pod kątem jakby nie tylko scenerii, bohatera, ale też jakby pewnego rodzaju sposobu przekazywania, e, sposobu przekazywania tego.
Mhm, mhm. Y, a miał pan okazję posłuchać jeszcze przed premierą, czy to, to jakby pan słuchał już gotowe, tak jak inni, inni czytelnicy?
Miałem, byłem w studiu, byłem w studiu, ale, ale tak no, posłuchałem trochę, bo ja, musicie wiedzieć, ja nie za bardzo lubię słuchać swoich książek, bo się denerwuję.
Aha, aha. No to tak, tak. <laughs> Wie, wiele autorów tak ma. No to co, w takim razie zachęcamy tutaj do, do zapoznania się z Wodnikiem. Yy, bardzo ciekawy thriller osadzony w Zwierzyńcu. Zapraszamy też na Roztocze i tutaj do sięgania po książki pana Jędrzeja. Bardzo dziękuję, panie Jędrzeju.
Dziękuję bardzo.
Ula Radziwiłowicz wyszła na papierosa. Zapadał zmierzch, czarne cienie jesieni, ukochana pora roku. Roztocze pełzało kolorowymi liśćmi. Wreszcie spokój. Szkoda, że nie potrafiła osiągnąć spokoju duszy, zwłaszcza po ostatniej rozmowie z Danielem. Kurki, psiaczki, kotki to zwykle przywracało jej równowagę. Weekend był ciepły. Pewnie jeden z ostatnich takich. Jej zwierzaki również to wyczuwały, wylegiwały się jakby przed mrokiem listopada. Miało się oziębić dopiero w okolicach Zaduszek.
Wyobraziła sobie zwierzyniecki cmentarz. Wtedy naprawdę zapełniał się ludźmi. Niemal ironiczny spęd z okazji święta zmarłych przywodził jej na myśl rysunki Andrzeja Mleczki. Jej zmarli leżeli gdzie indziej, aż na ziemiach odzyskanych. Będzie więc traktowała krewnych Daniela jak swoich.